Hej, witam Was serdecznie w nowym odcinku z moją metamorfozą. Bardzo wiele osób pytało mnie o to, co jadłam, o alternatywy, o których wspominałam wcześniej, posiłków, więc ten film postaram się, postaram się, poświęcę tylko i wyłącznie mojej diecie. E, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak zastępować, jak sobie ułatwić życie, żeby ta dieta nie była nie do przejścia i mega czasochłonna, to zapraszam do obejrzenia filmu w całości. Najpierw zacznę od tego, czego kategorycznie nie jadłam, wykluczyłam z diety albo starałam się jeść mniej. Nie, nie jadłam i nie piłam, przede wszystkim nie piłam wszystkich kolorowych, gazowanych napojów, napoi, napojów, soków w kartonach. To absolutnie z mojej diety wykluczyłam. Ja piłam tylko i wyłącznie wodę, a jeżeli chodzi o soki, to tylko te, które same, sama sobie wycisłam. Bo mam sokowirówkę, więc soki, które pojawiały się, a pojawiały się dość często, były tylko i wyłącznie świeżo wyciskane. Starałam się wykluczyć jak najwięcej smażonego. Przez pierwszy czas nie jadłam praktycznie w ogóle nic, co było smażone. Wszystko było gotowane lub pieczone, ewentualnie robione na grillu, więc to był dość duży aspekt tego, tej całej diety. Powoli zaczęłam dodawać coś smażonego, żeby to nie było, bo zaczęło mi tego brakować. Ja lubię sznycla, więc wrzucałam sobie w tą dietę z taką, wiecie, uwagą to, co jem. Starałam się wrzucać też, też te bardziej niezdrowe, że tak powiem, rzeczy. Z tego, co ktoś tam mi powiedział, wyczytałam, powinno odrzucić się całkowicie mleko i ser. I, i ogólnie ten. Ja za bardzo lubię ser i kocham mleko, więc mleka nie odrzuciłam w ogóle. W żaden sposób nie zmniejszałam ilości mleka, które, które miałam w diecie. E, tak samo nie wyrzuciłam całkowicie sera. Starałam się go zastępować białym serkiem takim kanapkowym, ale jeżeli miałam na niego ochotę, to również w tej diecie mojej się pojawiał. E, odrzuciłam, starałam się bynajmniej odrzucić jak najwięcej słodyczy. E, jeść, jeżeli już chciało mi się coś słodkiego, to jeść specjalnie takie proteinowe batoniki e, albo upiec sobie coś samej, e, więc tutaj wszystkie jakieś snickersy, e, Twixy, które summa summarum bardzo kocham, staram się ograniczyć do absolutnego minimum albo wykluczyć je całkowicie wcale. I właściwie przez Całą tą moją dietę zjadłam może, nie wiem, pół Twixa, coś, coś takiego, więc no, jest to bardzo, bardzo mało. Jeżeli chodzi o cukier, słodzenie kawy, herbaty, nie ograniczałam go w ogóle. Słodziłam tak samo jak słodziłam, ponieważ ja nie, nie mogę wypić na przykład gorzkiej kawy, nie smakuje mi to okropnie, więc to sobie po prostu darowałam, nic, nic w tym, na tym polu nie zmieniałam. Co jest bardzo ważne w diecie, w mojej było mega, mega ważne i powinno być ważne w każdej diecie, to przede wszystkim minimum dwa litry wody dziennie, czyli to po prostu w przeciągu całego, całej tej mojej diety ja, i do tego czasu ja chyba wypiłam z sześć basenów wody. Takich, wiecie, takich. E, więc było to dla mnie nie do przejścia na początku. E, cały czas chodziłam sikać. Chodź tu, Daluś. Spokój. E, cały czas mi się chciało siku, więc te, tej wody było mega dużo. Teraz w tym momencie e, ja sama z siebie piję tyle wody, bo jej mi brakuje. Więc e, mój organizm już się przyzwyczaił. Kolejną ważną rzeczą jest e, zjedzenie pierwszego posiłku maksymalnie godzinę po wstaniu, nie później. Więc wstajemy, robimy sobie załóżmy kawę, czy ktoś tam herbatę, jeżeli kawy nie pije, nie wiem co tam pijecie, i robimy pierwszy posiłek. Jakikolwiek, w każdym razie nie później niż godzinę. Warto rano po wstaniu wypić szklankę wody z cytryną, takiej letniej wody. To też e, wspomaga e, nasz metabolizm przez cały dzień. Jeżeli ktoś nie jest, no i aha, aha, no aha, jeszcze nie skończyłam. W każdym razie bardzo ważne jest jedzenie posiłków co trzy, około co trzy godziny. Nie później, nie wcześniej, nie podjadać pomiędzy nimi, bo można zjeść ich więcej niż pięć. Tak ja. Można zjeść ich więcej niż pięć, aczkolwiek nie później niż przed chwilą wspomniałam. Jeżeli ktoś ma z tym problem, bo na przykład nie je tak, nie jest przyzwyczajony, to warto sobie ustawić w telefonie budzik i żeby on nam dzwonił gdzieś co około dwie i pół godziny przez cały dzień. Wtedy nie, jesteśmy pewni, że nie zapomnimy o żadnym posiłku. Teraz podam Wam moją przykładową dietę dzienną. O, e, wiadomo, że to wszystko było wymieniane, ale podam Wam to w przykładzie, jak to mniej więcej przebiegało w pięciu posiłkach. Pierwszy posiłek e, na śniadanie to było jabłko, banan, cokolwiek, e, razem ze szklanką wody i kawą, więc dużo picia. E, drugi posiłek to była jakaś kanapka, bułka z serkiem, e, jajecznica, omlet, coś, coś w tym, w tym stylu. Trzeci posiłek to jest mój ulubiony posiłek, e, obiad, który dla mnie bardzo często robiłam go w sposób tortilli. Ja uwielbiam tortille, więc miałam placek, do tego mnóstwo warzyw I kurczak gotowany, albo no, jak już zaczęłam jeść smażony, to trochę podsmażony na oleju kokosowym na patelni. Nie używałam olejów żadnych, tylko zastępowałam to tym olejem kokosowym. Czwarty posiłek to była na przykład owsianka z owocami, coś, coś w ten deseń. I piąty, ostatni posiłek to był posiłek lekki i tutaj też starałam się jeść bardziej warzywa, na przykład sałatkę z pomidorów i cebuli i z jakąś tam chrupkim pieczywem albo coś takiego lekkiego, żeby przed spaniem nie jeść zbyt wiele. Jeżeli chcecie taką dokładną dietę rozplanowaną w pięciu posiłkach, to na dole znajdziecie wpis do blogu i tam macie wypisane dokładnie, co jadłam po kolei, z jakimiś tam przepisami, jeżeli jest to konieczne. Więc tam, tam Was odsyłam. <laughs> I teraz bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, jaką były alternatywy na, na to zdrowe jedzenie, ponieważ ja sobie zdaję sprawę, że jak i Wy, tak i ja jesteśmy w aktualnie wszyscy mega zabiegani, nie mamy czasu stać przy garkach i u mnie nigdy nie wyglądało to tak, że ja dzień wcześniej przygotowywałam sobie załóżmy pięć pudełeczek, czy tam trzy pudełeczka, ryż, tam jakaś sałateczka, kawałek kurczaka. U mnie totalnie nie mam takich pudełek i nigdy tego nie robiłam. E, więc jeżeli chodzi o alternatywy śniadania, to tak jak mówiłam, u mnie był to zazwyczaj owoc. Jeżeli chodzi o drugie śniadanie, jesteśmy w biegu e, i nie mamy czasu, nie mamy możliwości nawet sobie nic ugotować, więc zawsze brałam ze sobą bułkę i serek biały jakikolwiek, więc i tak maczałam sobie tą bułkę w tym serku, mm, ja to uwielbiam. E, I jeżeli, w zależności ile byłam poza domem, tak wyglądały moje posiłki e, jakby w ciągu dnia. E, kolejny jakiś owoc, jaka, jakieś warzywo, jeżeli gdzieś tam już miałam zjeść coś na mieście, to była to raczej jakaś sałatka bądź coś delikatnego. E, jeżeli chodzi o e, takie ułatwienie sobie pracy, czasu, bo to jest mega ważne. Ja podczas na przykład gotowania zupy wrzucałam sobie tam pierś z kurczaka i tą pierś ugotowaną miałam załóżmy w lodówce na następny dzień do, albo do chleba, albo do jakiejś sałatki, którą sobie przygotowałam. Jeżeli robiłam sałatkę jednego dnia załóżmy do obiadu, to robiłam jej więcej, żebym miała ją na drugi dzień, więc tutaj już ten czas było to połączone jeden, jeden dzień z drugim dniem, więc było mi łatwiej, szybciej i, i, i lepiej. Ja, tak jak mówię, nie gotowałam nic, nie zastępowałam jakoś ziemniakami, ryżu i tak dalej, znaczy ryżu ziemniakami, nie.
Ziemniaki ryżem. O Jezus! No, więc y, nie robiłam nic takiego czegoś. E, jeżeli chodzi o też więcej takich alternatyw, bo nie jestem w stanie tutaj Wam powiedzieć o wszystkim, pewnie o czymś zapomniałam, to też jest wpis na dole i, i wszystko jest skumulowane. Piłka, bo mój pies bawi się piłką. Jest skumulowane na, na blogu, więc tam znajdziecie absolutnie wszystko. I to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłam Wam e, jakoś przyswoić tą dietę pod siebie samych, e, że odpowiedziałam na Wasze pytania. Jeżeli e, czegoś było za mało, to prawdopodobnie będzie to w poście na blogu, więc tam Was e, jeszcze raz mówię, że odsyłam. E, piszcie koniecznie w komentarzach, co, y, jakie Wy macie sposoby na jakieś tam posiłki i tak dalej, i tak dalej. Chętnie to też wykorzystam. Przyda się też innym osobom, które będą czytały komentarze. E, więc ja Wam bardzo dziękuję jeszcze raz e, za to, że byliście przez ten cały okres ze mną, e, że mnie wspieraliście mega mocno i motywowaliście. Ja jestem e, mega szczęśliwa, że z tego co wiem zmotywowałam kilka bądź nawet kilkanaście osób, które mi o tym napisały. E, więc mega wyczyn. E, bardzo Wam dziękuję. Piszcie w komentarzach, e, jaki kolejny film odnośnie metamorfozy chcielibyście zobaczyć, e, bo kolejne filmy są znakiem zapytania i to będą Wasze propozycje. E, w każdym razie ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Na blogu, Instagramie, fanpage'u jest jeszcze więcej tego wszystkiego, więc y, polajkujcie i bądźcie na bieżąco. Subskrybujcie kanał, kciuki w górę. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Bye!
Bądź na bieżąco, zapraszamy na Facebooka, Instagrama i bloga. Aby nie ominął Cię żaden odcinek, zasubskrybuj kanał Enjoyment.